Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy w symulator rapera, więc zostaję raperem, yo, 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 yo. I słuchajcie, zagramy za chwilkę. Brod jest raperem, to jest życie znakomite. Zostawcie łapki, będzie pierwsze miejsce zdobyte. Dobra, lecimy. Słuchajcie, jakim tym będziemy... Musimy się jakoś nazwać. Czekajcie, bo tu jest mój stary ten. To zaraz zrobimy. To lecimy, słuchajcie. Musimy zrobić jakiegoś tutaj nowego rapera. Czemu nickname mi Young Rapper wyskakuje? Jak się nazwiemy? MC Szprot. Full name. Brod the Boss. Social media username. Jak się nazwiemy? MC Szprot. Dobra, tak się nazwiemy i dobra, mamy signature, wiek 18 lat, okej, 2000. Hello Young Rap, co, jak Young Rapper? Halo, ja się przecież nazywam MC Szprot, dokładnie, a bo jestem młodym raperem, 18 lat, dobrze. Mamy tutaj, słuchajcie, pieniądze, mamy energię i będziemy musieli, ja też dzisiaj mam energię, wow. Będziemy musieli, słuchajcie, wykorzystać tę energię. Jak widzicie, na razie nasze skillsy nie są zbyt dobre, nie mamy żadnych followersów, więc dzisiaj skorzystamy z jakiejś pracy. Możemy tak, dealować, <laughs> dealowanie rąk nie brudzi. Możemy okradać dom, widzę. Możemy myć samochody i praca w pizzerii. Ja zacznę od pracy legalnej. Dzisiaj zaczniemy pracę. Patrzcie, mamy 115 już dolarów i 30 energii, więc warto by było troszkę podpracować nad naszymi skillsami lirycznymi, nad flow i kolejnym flow. I dobra, dzień się skończył, dzisiaj nie tworzymy jeszcze muzyki, lecimy do następnego tygodnia, reklama. Następny tydzień. Mamy jednego followersa. Nie wiem, jak to się zrobiło, skąd gościu o nas wie, ale może jestem tak... Zawarłem znajomość w pizzerii, nie? Dobra, sprawdzimy pracę. Grand Theft Auto. <laughs> Nie no, to chyba nie jest dobre. Beginning, sell your beats. Możemy sprzedać swoje bity i mamy 180 dolarów. Możemy zacząć begging? Co to znaczy? Nie wiem. Bag to jest jakby albo torba, albo błagać, nie? Dobra, myjemy samochody. I teraz tak, lecimy z umiejętnościami flow. Dobrze, kolejny tydzień minął nam, mamy 5 już followersów. Myślę, że jeszcze powinniśmy zarobić, żeby pierwszy traczek wypuścić. Promocja kosztuje 300 dolarów, więc okej, job, fast food, plus 130, pięknie. Pizzeria, nie mam energii, myjemy na cars i lecimy z poprawą liryczności. Dobra, mamy kolejny tydzień. Trzeba nam więcej pieniędzy, więcej funduszy. Okej, praca u mechanika, kradzież to nie. Dobra, 580. Jeszcze bierzemy kolejny tydzień. Już mamy 12 followersów. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Okej, w fast foodzie pracujemy pięknie. Mamy już troszkę pieniędzy, więc możemy stworzyć sobie pierwszy, słuchajcie, tworzę pierwszą muzykę. Create, piosenka. Jakie bierzemy? Trap, emo rap, latynoski rap, może pierwsze zwykły hip-hop rap i robimy życie na kredycie, proszę bardzo. Albumu nie mamy, featuring Acrobatic i z Elwoodem. Koszt 220 dolarów bierzemy i teraz tak, wypuszczamy release, nasz singiel pierwszy i możemy go spromować za 350, pomyliłem się, dobrze. Mamy 30 energii, więc możemy iść coś porobić. Sprzedajemy bity i lecimy następny tydzień. Na razie słabo z tą muzyką, z tego co widzę. Nie pykło nam, będzie trzeba coś, słuchajcie, porobić. Tutaj followersy, jakie zyskaliśmy. Dobrze, ale już teraz możemy promować naszego Instagrama, czy nie bardzo? Możemy, patrzcie. To jest Instagram, ok, post on music, na forum muzykę, wysyłamy maile, pokazujemy przyjaciołom i jeszcze może coś tutaj zarobimy, jakąś kasiorę. 50 energii, to weźmiemy sobie, nic nie zrobimy, więc popracujemy nad tutaj tymi wszystkimi rzeczami. Zobaczmy. 15 followersów. Czy ja mogę jeszcze tę życie na kredycie, słuchajcie, wypromować? Czy ja mogę dalej promować? To są moje piosenki, promote. Już jest spromowane, nie mogę. Ale mógłbym nagrać do tego, słuchajcie, create remix, ale nie mogę do mojej piosenki. Szkoda. Edit songs, nie mogę też edytować. No, szkoda.
Więc słuchajcie, potrzebuję pieniędzy, żeby skorzystać z jakiegoś lepszego. Dobra, pizzeria, car washing i teraz weźmiemy sobie poprawę liryki i weźmiemy, wyślemy maile. Zobaczmy. Już 20 followersów, jest ok, jest tu jakiś ogień na trackach. Dobra, to teraz no musimy niestety pracować, jak prawdziwi ludzie. Tak zaczynali wszyscy raperzy ci uliczni, więc pracujemy i lecimy z promocją, słuchajcie, naszych tutaj liryki, pyk, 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 cały czas się promujemy. Oczywiście pracujemy, dawać mi tu pracę, car washing chociaż tyle i pracujemy nad flow i muzyką i śpiewem, dobra. 46 followersów, słuchajcie, mega, mega opcja. Więc lecimy jeszcze z pracą. Praca w pizzerii i dealing, nie, car washing i teraz jeszcze raz bierzemy cyk, cyk. Słuchajcie, 63 followersów, pięknie. Uzbieramy 1000 dolków i wypuścimy kolejny traczek. Tylko jak go nazwać? Możecie, słuchajcie, na następny odcinek napisać, jaki tytuł utworu mam w komentarzu. Napiszcie, jaki tytuł utworu bym mógł tutaj wpisać, jaki tytuł będzie naszej piosenki, jaki to rodzaj muzyki ma być. Okej, proszę bardzo, job w tym. Popracujemy nad flowem i jeszcze wyślemy posterki i muzyka na forum. Zobaczmy. 68, nie zyskaliśmy dużo, więc trzeba będzie tutaj, słuchajcie, sprzedać bity, pizzeria i teraz, słuchajcie, liryczność i zobaczmy. 86, wow, nieźle. Dobra, ale dobijmy do tego 1000, bo ja bym chciał, słuchajcie, dobra, mamy 1000 kasiory. Bierzemy poprawę liryczności, następny tydzień 100, dobiliśmy do 100 followersów, pięknie. MC Szprot jest życie na kredycie. I teraz tak, ja mogę, słuchajcie, okej, studio, poprawmy może studio, upgrade mikrofonu, bez monitorów, ale mikrofon, dobra, poprawiliśmy mikrofon. I teraz tak, słuchajcie, tworzymy piosenkę. Będzie teraz mumble trap i mumble rap. I co zrobimy? Day, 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 me money. Dobra, tak my to zrobimy. Day, day, me money. Rent studio, w nowym studio, słuchajcie, 10. Release, single, proszę bardzo, day, day, me money. Promujemy od razu, pięknie. Ale nie zrobiłem, słuchajcie, tych. Kurka, to była soluwa. No dobra, zobaczymy. Teraz możemy, słuchajcie, od razu promocję walnąć. Cyk, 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 cyk. Bierzemy poprawę flow. Ok. I lecimy.
Pierwszy dolar, słuchajcie, 111 followersów i zarobiliśmy pierwszy dolar. To jest to, kurka, brawo. Pierwszy dolar. Day Day Me Money, widzę tutaj zarobiło troszkę. Myślę nad czy mogę kupić, patrzcie, domu nie, bo 35 tysięcy. Jakiś samochód na rowerze, proszę bardzo, życie, gangster rowerowy, będę gangsta rower. Mogę laptop ulepszyć, ale ulepszmy sobie nowy mikrofon. Lecimy teraz, słuchajcie, z promocją siebie. Gdzie tu jest promocja, gdzie się da. Na razie pieniądze mamy. I lecimy nowy tydzień. Znowu dolek zarobiony, 146 followersów. Sprawdźmy, czy nie mamy nowej... Nie mamy na razie koncertów, nie mogę grać. Okej, patrzcie, to jest Instagram, więc bierzemy, słuchajcie, Instagrama, lecimy z promocją ostrą i liryczność poprawiamy i następny tydzień znowu dolek zarobiony, 193 followersy, pięknie, słuchajcie. Dobra, teraz tak, a co to jest to U, W? Okej. Signature, proszę bardzo, albumów jeszcze żadnych nie wydałem, ale popracujemy nad tym. Proszę bardzo, po 1 dolarze już zarabiam z muzyki. Tu mogę zmienić, słuchajcie, proszę bardzo, wystrój zmieniamy swój. I teraz tak, zarabiamy. Pierwsze co to trzeba kasiorę. Ok, następny tydzień. Znowu 230 followersów. Track, chłopaki i dziewczyny, track się spodobał, więc lecimy jeszcze tutaj. Lecimy z tym. I ja bym tutaj jeszcze nad liryką popracował. I teraz słuchajcie, teraz będzie trzeba wypuścić kolejny track. Nie, jeszcze słuchajcie, zapracujmy sobie. Dobrze, i popracujmy nad liryką. Dobra, ok. I teraz wypuszczamy traczek kolejny. Ty. Może zrobimy album, music video. Patrzcie, ej. Okej, nie mam tutaj Hot 10, The Best Song, Życie na kredycie. All Song, dobra, music video nie mogę wypuścić, szkoda, szkoda. Dobra, to lecimy w takim razie. Song, jaki tutaj tytuł bierzemy? Jaki tytuł naszej piosenki, słuchajcie, naszego utworu? Dobra. Gang widzów. Widzów. Dobra, mamy Mumble. Featuring. Bierzemy teraz droższe, słuchajcie, droższych ludzi. Pięknie. Wypuszczamy.
Gang Widz, Gang Widz, chciałem widzów napisać. Dobra, i teraz jeszcze muszę zarobić na promocję. Dobrze, i promujemy ten album, ten utwór. Proszę bardzo, 30 energii mam jeszcze, mogę coś tutaj zrobić. Postery, dobra. Lecimy i zobaczmy. 312 followersów, dalej 1 dolar zarabiamy. Czy ja mogę wypuścić, słuchajcie, music video? Tak, do gang widza, music video, plus 2% widzów. O proszę, za 120, kurka, to drogie to jest. 2150, 40 bierze, a ja nie mam pieniędzy, Dobra, to musimy nazbierać kasiory. Fast foodzie i pizzeria, nie stać mnie na pizzerię, więc lecimy z tymi rzeczami tutaj. Foto i ok, send mails, zobaczmy. 330 dalej 1 dolar, więc tak średnio powiem wam, ale będę mógł wypuścić teraz teledysk. Music video, Gang Vids, proszę bardzo, za 40 zawsze to 2% więcej obejrzeń. I teraz tak, popracujemy cały czas, będę ładował w, słuchajcie, nasze zdolności. 354 followersów. Teraz słuchajcie, lecimy w zdolności. Chcę być uzdolnionym raperem. Nie ma, że boli. 385 followersów. Dobra, popracuj. O, proszę bardzo, patrzcie, koncert w klubie, dobrze. Mamy pierwszy koncert, pracujemy nad zdolnościami, bierzemy Photoshop. No i 427 followersów, to rozumiem. Czy mam jakiś koncert dalej? Koncert w klubie. Oczywiście, że jedziemy koncertować. Rozwijamy się tutaj dalej. 460 followersów, no proszę, słuchajcie, teraz to ja rozumiem. Stwórzmy jeszcze nie song, tylko teledysk do Gang Widza znowu za 40 i popracujemy nad naszym koncert w klubie i oczywiście cyk, za 5 jest coś, food photo, ok. Proszę bardzo, dobra, teraz popracujemy koncert w klubie i ładujemy w te rzeczy tutaj nasze. 5% możemy wydać na... Nie mam nic, co mogę wydać 5%, tak? No niestety. Ale o, nie ma już kasy, nie zarabiamy. Ale ja chcę jednak popracować nad tymi swoimi zdolnościami. Mam 15 energii, więc słuchajcie, bierzemy sobie... Okej, czy mogę coś tu za 5? Proszę bardzo. No i 509 followersów, jest dobrze, słuchajcie. Zapraszam was na kolejny odcinek, do zobaczenia.